Co wspólnego ma jedzenie z zapominaniem? Po polsku nic. Ale Niemcy najwyraźniej tak często zapominali o jedzeniu, że połączyli te słowa. Niemiecki czasownik zapominać, vergessen, pochodzi od jeść, czyli essen. Właśnie tym czasownikiem zajmiemy się dzisiaj w czternastym dniu naszego wyzwania Stwórz ze mną nawyk codziennej nauki. I mamy dwie trzecie naszego wyzwania dzisiaj, więc nauczmy się najpierw, jak powiedzieć dwie trzecie. Czy pamiętasz może, jak jest po niemiecku kwadrans? To Viertel. I Viertel dosłownie oznacza ćwiartkę. Pochodzi od jakiej liczby? Cztery, czyli vier. Do vier dodaliśmy tel i mamy ćwiartkę. Ein Viertel to byłaby jedna czwarta. Trójka jest liczebnikiem nieregularnym, to znaczy trzeci to dritte. I teraz dodajmy do tego l i mamy Drittel. Dwie trzecie zatem to zwei Drittel. I dzisiaj mamy dwie trzecie naszego wyzwania z czasownikiem vergessen, żeby było nam łatwo skojarzyć z czasownikiem essen. Te czasowniki są bardzo podobne. Skoro essen zamieniało e na i, to vergessen tak samo, a więc o sobie powiem ich vergesse, ale du vergisst i er vergisst. Przejdźmy zatem do naszego treningu mówienia, do poziomu survival, gdzie potrenujemy czasownik zapominać w prostych zdaniach. Pamiętaj, żeby głośno i wyraźnie powtarzać lub odpowiadać na pytania, bo to jest jedyny sposób, żeby oswoić swój mózg z mówieniem w języku obcym, aby się tego nie bał i nie tworzył blokad, które mają cię chronić przed mówieniem, bo akurat nie chcesz być chroniony przed mówieniem w języku obcym, prawda? Na poziomie survival przyjrzymy się słówkom określającym częstotliwość i będziemy mówić, jak często coś zapominamy. Zacznijmy od najrzadziej, czyli nigdy. Nigdy to po niemiecku nie, zapisywane jak polskie słowo nie. Nie. Termin, który jest z kimś umówiony, to po niemiecku einen Termin. Jak zatem powiesz, nie zapominam nigdy o terminach, czyli nie zapominam nigdy terminu? My mamy podwójne przeczenie, czyli mówimy nigdy i nie zapominam, a Niemiec powie ja zapominam nigdy termin. Zabawne, prawda? Jak zatem powiesz ja zapominam nigdy termin, jeśli termin to einen Termin, a nigdy to nie?
Ich vergesse nie einen Termin. Fantastisch! Ale to się zdarza naprawdę bardzo rzadko, a może prawie nigdy, żeby ktoś nigdy nie zapomniał żadnego terminu. A więc prawie nigdy to fast nie. Zastąpmy teraz nie i powiedzmy: prawie nigdy nie zapominam terminu. Ich vergesse fast nie einen Termin. Jeśli ktoś zapomina trochę częściej niż prawie nigdy, to powiemy bardzo rzadko. Rzadko to selten. Powtórzmy, selten. I dodajmy do tego bardzo, czyli sehr. Sehr selten. Jak zatem powiesz, bardzo rzadko zapominam termin? Ich vergesse sehr selten einen Termin. Jak zabierzemy sehr, to będziemy mieć rzadko. Ich vergesse selten einen Termin. Czasami to manchmal. Powtórzmy. Manchmal. Jak powiesz, zapominam czasami terminu? Ich vergesse manchmal einen Termin. Niemcy na słówko manchmal mają jeszcze taki zwrot ab und zu. To jest skrót od, od czasu do czasu. Niemcy tylko mówią od do. Jak zatem powiesz, zapominam od czasu do czasu terminu? Ich vergesse ab und zu einen Termin. Jeśli zapominasz częściej niż od czasu do czasu, to potrzebujesz słówka często. I tu Niemcy mają do wyboru oft lub häufig. Powtórzmy. Oft, häufig. I powiedzmy, zapominam często terminu. Ich vergesse oft einen Termin. Tak jak można było powiedzieć bardzo rzadko, sehr selten, tak możemy powiedzieć bardzo często, czyli sehr oft. I powiedzmy, bardzo często zapominam terminu.
Ich vergesse einen Termin sehr oft. No i jeśli ktoś jeszcze częściej niż bardzo często zapomina, to powiemy prawie zawsze. Fast immer. Powtórzmy. Fast immer. Zapominam prawie zawsze terminu. Ich vergesse fast immer einen Termin. I już najczęściej to jest zawsze. Chociaż myślę, że podobnie jak nigdy, zawsze zdarza się rzadko, więc powiedzmy, zapominam zawsze terminu. Ich vergesse immer einen Termin. Wspaniale! Za chwilę zadam Ci zatem pytanie, jak często zapominasz terminu? Jak często składa się z jak i często, a często to oft. A zatem jak często to wie oft. Wie oft vergisst du einen Termin? Jak często zapominasz terminu? Przypomnijmy sobie nasze słówka określające częstotliwość i wybierz jedno z nich, które pasuje do Ciebie. Ok? Zacznijmy od tych najrzadziej, a przejdziemy do zawsze, od nigdy do zawsze. A więc jeszcze raz. Nigdy, nie, fast nie, sehr selten, selten, manchmal, czasami, inaczej ab und zu, oft lub häufig, czyli często, sehr oft, bardzo często, fast immer, prawie zawsze, immer, zawsze. Fantastysch! Odpowiedz zatem na to pytanie sobie, możesz napisać mi też w zdaniu na dole, które słówko wybrałaś. Wie oft vergisst du einen Termin?
Mm, ich vergesse ab und zu einen Termin. Od czasu do czasu zapominam jakiegoś terminu. Ok, przejdźmy na poziom praktykant. Tu poćwiczymy, o czym zapominamy z zaimkami dzierżawczymi, czyli tymi słówkami typu mój, twój. I odmienimy już w pełni czasownik vergessen, ponieważ na poziomie survival skupiliśmy się na słówkach określających częstotliwość, więc całej odmiany tam nie było. A tu już będzie. Jak powiesz, ja zapominam moich kluczy, jeśli moje klucze to meine Schlüssel. I Niemcy nie mówią kogo czego moich kluczy, tylko kogo co, z biernikiem. Czyli meine Schlüssel będzie dokładnie tak. Ich vergesse oft meine Schlüssel. Zapominam często moich kluczy. A ty zapominasz zawsze twojego parasola. Parasol jest rodzaju męskiego, czyli deinen Regenschirm. Du vergisst immer deinen Regenschirm. On zapomina czasem o swoich urodzinach. Er vergisst manchmal seinen Geburtstag. Geburtstag rodzaju męskiego jest, bo mówimy guten Tag, więc seinen Geburtstag. Ona zapomina zawsze swoich okularów. Sie vergisst immer ihre Brille. My zapominamy czasem naszej listy zakupów. A lista zakupów to Einkaufsliste. Wir vergessen manchmal unsere Einkaufsliste. Wy zapominacie to ihr vergesst. W pytaniu będzie na krzyż i zapytajmy, czy zapominacie czasami nazwiska ludzi, a nazwiska ludzi to die Namen von Leuten.
Vergesst ihr manchmal die Namen von Leuten? Vergesst ihr manchmal die Namen von Leuten? Ja, wir vergessen manchmal die Namen von Leuten. A oni zapominają często swoich numerów PIN. Numery PIN to PIN-Nummern. Sie vergessen oft ihre PIN-Nummern. Świetnie! Przypominam, że zaimki dzierżawcze, czyli te słówka mein, dein, sein und ihr, unser i euer, odmieniają się tak, jak rodzajniki nieokreślone, czyli otrzymują znowu takie końcówki, jakie mają nasze trzy misie. Jeszcze raz, o co chodzi z misiami? Misie symbolizują rodzaje. Najmniejszy miś rodzaj nijaki i tu nasze zaimki nie mają końcówki, tak jak jest ein, to będzie mein, dein i tak dalej. Dla rodzaju żeńskiego mamy końcówkę e, eine, czyli będzie meine, deine, seine, a dla rodzaju męskiego, gdzie mamy einen, powiemy meinen, deinen, seinen, ihren i tak dalej. Stąd właśnie brały się te różne końcówki. Ok, przejdźmy do poziomu student. Tym razem nie zabierzemy naszego czasownika jeszcze do przeszłości, a utworzymy z nim konstrukcję z zu. Ponieważ często nie zapominamy rzeczy zabrać, a zapominamy coś zrobić. No Niemcy pewnie zapominali często jeść. Czyli ich vergesse oft zu essen. Zapominam często, po polsku powiemy, żeby zjeść albo o jedzeniu. Po niemiecku jest to konstrukcja bezokolicznikowa z zu. Po prostu doklejamy w drugiej części zdania, co robimy z bezokolicznikiem i ze słówkiem zu. Zapominam często przeczytać moje maile. Ich vergesse oft meine E-Mails zu lesen. Ty zapominasz zawsze wyłączyć światła. Jeśli wyłączyć światło, to das Licht ausschalten. I jest to czasownik rozdzielnie złożony, czyli zu wejdzie nam w środek i powiemy jak? Auszuschalten. Czyli jeszcze raz, ty zapominasz zawsze zgasić światło.
Du vergisst immer das Licht auszuschalten. On zapomina czasem zamknąć drzwi. Zamknąć drzwi to die Tür abschließen, również rozdzielnie złożone. Er vergisst manchmal, die Tür abzuschließen. Ona nigdy nie zapomina o podlaniu swoich kwiatów, czyli Blumen gießen. Sie vergisst nie, ihre Blumen zu gießen. Dziecko zapomina sprzątnąć zabawki. Sprzątać zabawki to Spielzeuge wegräumen. Das Kind vergisst oft, seine Spielzeuge wegzuräumen. My zapominamy czasami nastawić budzik. Den Wecker stellen. Wir vergessen manchmal, den Wecker zu stellen. Lub wir vergessen ab und zu, den Wecker zu stellen. Wy zapominacie często o wyniesieniu śmieci. Wynosić śmieci to den Müll rausbringen. Ihr vergesst oft, den Müll rauszubringen. No i oni nie zapominają nigdy o nakarmieniu psa. Nakarmić psa to den Hund füttern. Możemy dodać swojego psa. Sie vergessen nie, ihren Hund zu füttern. Brawo, moi studenci! Przejdźmy do poziomu ekspert, gdzie wrócimy dzisiaj znowu do trybu przypuszczającego z cząstką bym. Na przykład, gdybym nie była taka zajęta, nie zapominałabym tak często.
Wenn ich nicht so beschäftigt wäre, würde ich nicht so oft vergessen. Teraz lub w przeszłości. A jeśli to było już w przeszłości, zabieramy nasze czasowniki do przeszłości i użyjemy zamiast wäre gewesen wäre, a zamiast vergessen z würde vergessen hätte. Wenn ich nicht so beschäftigt gewesen wäre, hätte ich nicht so oft vergessen. Gdybym ci powiedziała, to byś nie zapomniał. Wenn ich es dir sagen würde, würdest du es nicht vergessen. Gdybyś bardziej uważał, nie zapominałbyś klucza. Uważać to aufpassen. Wenn du mehr aufpassen würdest, würdest du deinen Schlüssel nicht vergessen. Zabierzmy zdanie do przeszłości i powiedzmy: gdybyś bardziej wtedy uważał, to nie zapomniałbyś klucza, czyli to już się wydarzyło. Wenn du mehr aufgepasst hättest, hättest du deinen Schlüssel nicht vergessen. On nie zapominałby terminu, gdyby go sobie zapisał. Zapisać to aufschreiben. Er würde einen Termin nicht vergessen, wenn er ihn aufschreiben würde. Zabierzmy to zdanie do przeszłości, bo jednak nie zapisał i zapomniał. I powiedzmy: Er hätte einen Termin nicht vergessen, wenn er ihn aufgeschrieben hätte. Przejdźmy do liczby mnogiej i powiedzmy o teraźniejszości. Gdybyśmy mieli mniej stresu, to byśmy tak często nie zapominali. Wenn wir weniger Stress hätten, würden wir nicht so oft vergessen. I zabierzmy wszystko do przeszłości.
Wenn wir weniger Stress gehabt hätten, hätten wir nicht so oft vergessen. Można też sobie ustawić przypomnienie, czyli eine Erinnerung einstellen. Jak powiemy, nie zapominalibyście o terminie, gdybyście ustawili sobie przypomnienie. Ihr würdet einen Termin nicht vergessen, wenn ihr euch eine Erinnerung einstellen würdet. I zabierzmy to zdanie do przeszłości. Ihr hättet einen Termin nicht vergessen, wenn ihr euch eine Erinnerung eingestellt hättet. Gdyby oni lepiej planowali, nie zapominaliby ważnych zadań. Ważne zadania to wichtige Aufgaben. Wenn sie besser planen würden, würden sie wichtige Aufgaben nicht vergessen. Ale zapominają, zabierzmy zatem do przeszłości. Wenn sie besser geplant hätten, hätten sie wichtige Aufgaben nicht vergessen. Jak zatem widać, vergessen jest zarówno bezokolicznikiem i mamy ich würde vergessen, jak też partycypem zwei, vergessen i mamy ich hätte vergessen w czasie przeszłym. A tymczasem przejdźmy do mistrza. Dzisiaj będziemy mówić o postanowieniach, które postanawiamy, gdy o czymś często zapominamy. I tu przykład. Nachdem ich meine Schlüssel zum dritten Mal in der Woche vergessen hatte, beschloss ich. Czyli po tym, jak zapomniałam moich kluczy trzy razy w tym tygodniu, postanowiłam. Co byście postanowili na miejscu takiej osoby? Można na przykład ukryć kluczyk zapasowy, czyli Ersatzschlüssel verstecken. Ale mamy całkiem duże zdania do zapamiętania i jest to świetny trening słuchowy pamięci krótkotrwałej.
Okej, więc jeszcze raz. Po tym, jak zapomniałam moich kluczy trzy razy w tygodniu, użyjemy czasu Plusquamperfekt. Tego, który opisuje to, co było najdawniej. W drugim zdaniu mamy beschloss w imperfekcie, bo to też przeszłość, ale trochę bliższa. A na końcu konstrukcja z zu. Nachdem ich meinen Schlüssel zum dritten Mal in einer Woche vergessen hatte, beschloss ich, einen Ersatzschlüssel zu verstecken. I ten cały początek będziemy sobie powtarzać, będziemy tylko wymieniać, co zapomnieliśmy trzy razy w tygodniu i jakie jest na to rozwiązanie. A więc w drugim zdaniu zapominamy Passwort, hasło. I co postanawiamy? Zapisać. Aufschreiben. Po tym, jak trzy razy w tygodniu zapomniałam hasła, postanowiłam je sobie zapisać. Nachdem ich mein Passwort zum dritten Mal in einer Woche vergessen hatte, beschloss ich, es mir aufzuschreiben. Es, bo das Passwort. A kiedy zapominamy terminu, to możemy sobie ustawić, wykorzystać funkcję przypominania, czyli Erinnerungsfunktion nutzen. Powiedzmy, po tym jak trzy razy w jednym tygodniu zapomniałam terminu, postanowiłam wykorzystywać funkcję przypominania. Nachdem ich einen Termin zum dritten Mal in einer Woche vergessen hatte, beschloss ich, eine Erinnerungsfunktion zu nutzen. A jeśli zapominamy obiadu, Mittagessen, to przygotujmy go poprzedniego wieczora, czyli am Vorabend vorbereiten. Bitte? Nachdem ich mein Mittagessen zum dritten Mal in einer Woche vergessen hatte, beschloss ich, es am Vorabend vorzubereiten. Es, bo das Mittagessen.
Po tym, jak zapomniałam o jednym zadaniu trzy razy w tygodniu, postanowiłam wykorzystywać planer, czyli einen Planer benutzen. Nachdem ich eine Aufgabe zum dritten Mal in einer Woche vergessen hatte, beschloss ich, einen Planer zu benutzen. I na koniec uwaga, podwójna konstrukcja bezokolicznikowa. Potem, jak trzy razy w tygodniu zapomniałam zgasić światło, postanowiłam zainstalować czujnik ruchu, a czujnik ruchu to Bewegungsmelder. Der Bewegungsmelder. Powtórzmy nowe słówko. Der Bewegungsmelder installieren, czyli zainstalować czujnik ruchu. A więc zarówno zapomniałam, co zrobić, jak i postanowiłam, co zrobić. Nachdem ich zum dritten Mal in der Woche vergessen hatte, das Licht auszuschalten, beschloss ich, Bewegungsmelder zu installieren. Wow! Jeśli dałaś radę, to jestem z ciebie dumna, a jeśli nie, kein Problem, próbuj jeszcze raz, też będziesz z siebie dumna. Vielen Dank für heute und bis morgen. Tschüss!